To już jest trzecia edycja tej imprezy. Z roku na rok przybywa nam uczestników, no i też uczestników z zagranicy. W tym roku możemy gościć e, zawodników z dwudziestu dziewięciu krajów, w tym też bardzo odległych jak Stany Zjednoczone czy Malezja, nie wspominając o Barbadosie.
Bez wątpienia są to najwy-, największe zawody w naszym kraju. E, siedem dni zmagań. Przyjeżdżają rozmaici zawodnicy i ci najlepsi. Oczywiście przegląd kategorii jest od najmłodszych. Najmłodszy uczestnik Edge Cup w tym roku ma pięć lat.
Przyjeżdżają do nas zawodnicy z różnych krajów i myślę, że to jest bardzo fajne, że można się zmierzyć też z innymi zawodnikami, którzy chcą do nas przyjeżdżać.
This competition has truly been amazing. I've never been to Poland before. This was my first time, um, and it was really a great experience. Um, the club, uh, Edge Skating Academy, really did a great job putting this event on, and the amount of skaters that were able to come really made it feel special.
This competition was really well organized. I really love all this like decorations here, and it was really nice atmosphere here, so it was nice to compete. Yeah, here was really good level. Here was like, uh, many skaters uh, from uh, many different countries, so it was nice to get uh, to compete with uh, skaters from different countries.
Jestem zadowolona, aczkolwiek czuję lekki niedosyt, bo to czwarte miejsce zawsze zostawia takie niespełnione nadzieje na, na, na podium, ale cieszę się, że wystartowałam i pokazałam to, co robiłam na treningach, więc myślę, że mogę tą imprezę zaliczyć do naprawdę udanych.
Ja zaczęłam od czterech lat. To zaczęło się w ogóle z tego, że moi rodzice puścili w telewizji zawody właśnie międzynarodowe i ja powiedziałam, że ja też tak chcę, że ja też tak będę umieć. Ważne, żeby y, spróbować, żeby zobaczyć, czy to jest to, co chcemy, czy nie. Jak nie będzie to, to popatrzymy się na inne sporty, a jak to będzie to, to trzeba po prostu wziąć się w garść i trenować.
Czy to jest łatwy sport, trudny sport, często trzeba trenować, są to intensywne treningi, jak to wygląda?
No na pewno trzeba trenować często i nie można robić przerw. E, trzeba mieć też siłę i chęci do tych treningów. No i nie jest to łatwy sport.
Nigdy nie jest za późno. Wiadomo, że to wyczynowe uprawianie sportu, łyżwiarstwa figurowego w szczególności, najlepiej zacząć jak najwcześniej, czwarty, piąty rok życia, ale nigdy nie jest za późno i starszy, i młodszy może zacząć jeździć na łyżwach, ubierać łyżwy, chodzić na ślizgawki, szkółki, po prostu próbować i realizować się i spełniać w tej dyscyplinie.
No, łyżwiarstwo jest sportem wczesnej specjalizacji, jako że y, nie jest to naturalna forma ruchu, nie rodzimy się w łyżwach. Im wcześniej zaczniemy, tym jest większa szansa na to, że proces szkoleniowy zakończy się powodzeniem. Mamy tutaj taniec, mamy balet, mamy elementy de facto z pogranicza akrobatyki. Poza tym wymaga takich pewnych umiejętności, które, z którymi się rodzimy. Są po prostu osoby, które wchodzą na lód I to dziecko potrafi nagle pojechać. I ty nie wiesz skąd, no przecież tego nigdzie się nie uczyło, po prostu potrafi. I z reguły takie osoby mają największe szanse, co nie znaczy, że tylko takie osoby, gdyż tak jak w każdym sporcie liczy się pracowitość, konsekwencja i systematyczność. I to są rzeczy, które tych dzieci uczymy.